Ukochani w Chrystusie Panu siostry i bracia, ta niedziela biblijna, która, którą obchodzimy zawsze w tym czasie, kiedy to jest trzecia niedziela zwykła w ciągu roku, wtedy, tak jak słyszeliśmy dzisiaj we wstępie do mszy świętej, właśnie decyzją papieża Franciszka została ona właśnie ustanowiona właśnie po to, abyśmy sobie przypomnieli o jednym z tych filarów, na których opiera się nasza wiara, czyli kwestia Pisma Świętego. Święty Hieronim, człowiek, który przez właściwie całe swoje dorosłe życie poświęcił na studiowaniu Pisma Świętego, mieszkał w takiej grocie w samotni koło Betlejem. To jest ten, który przetłumaczył Pismo Święte z języków oryginalnych na łacinę i to jego tłumaczenie zwane wulgatą przetrwało właściwie aż do dzisiejszych czasów, bo i do dzisiaj w oficjalnych źródłach, kiedy używa się języka łacińskiego w liturgii, to właśnie korzysta się z jego tłumaczenia Pisma Świętego. Ten człowiek kiedyś powiedział takie zdanie, być może je słyszeliśmy. Nieznajomość Pisma Świętego jest nieznajomością Chrystusa. I kiedy tak zastanowimy się nad tym, zauważymy, jak mądre są te słowa w kontekście szczególnie dzisiejszych czasów dwudziestego pierwszego wieku, tak samo zresztą jak było w dwudziestym, może w dwudziestym jeszcze to było trochę inaczej, ale dzisiaj w dwudziestym pierwszym wieku. Na ile my znamy Pismo Święte? Zobaczcie, jak czasami ciężko jest rozmawiać z kimś, kto do nas przychodzi i zaczyna jakby nam wrzucać te tak zwane sigle, czyli z Pisma Świętego fragmenty wybrane. Jak wiemy, Pismo Święte jest ponumerowane, podzielone na księgi, na, na rozdziały, na wersety i bardzo często właśnie ludzie posługują się tym. I teraz tak naprawdę, żeby cokolwiek komuś odpowiedzieć, to musimy mieć pewną wiedzę. Jeżeli tej wiedzy w nas nie ma, to ciężko jest z kimś prowadzić dysputę. Być może dlatego tak często w historii nie było chęci dialogu, tylko od razu były emocje, nerwy i, i pokazywanie siły jedni nad drugimi. Ale czy tego chciałby Jezus? Na pewno nie. I każdy, kto zajrzy do Pisma Świętego, będzie o tym wiedział. Najpierw może warto powiedzieć sobie parę słów o tym, jak powstaje Pismo Święte. Wiemy, że jest ono, jakby składa się z dwóch testamentów, Stary i Nowy. Najstarsze teksty Pisma Świętego, które są, one powstały najpierw w tradycji ustnej. Łatwiej jest przekazać pewne prawdy, posługując się jakąś fabułą.
Więc całe to, to pokazanie pewnych rzeczy na początku w Księdze Rodzaju szczególnie, to jest właśnie coś takiego. Łatwiej opowiadać o jakichś wydarzeniach i na tej bazie przekazać pewną treść, niż mówić jakimś suchym betonem, tak zwanym betonem teologicznym, czyli jakieś takie słowa używać, których by nikt nie rozumiał. To jest łatwiejsze. Dopiero po pewnym czasie zostaje pewne rzeczy zostają spisane, zredagowane, sprawdzone pod względem, które są autentyczne. Natomiast ważne jest, żeby mieć też świadomość. Pismo Święte nie jest księgą, która z nieba spadła. To nie jest też dzieło ludzkie, że tylko człowiek sobie coś tam wymyślił i napisał. Pismo Święte jest jakby takim, taką kompilacją Bożego natchnienia myśli, którą Pan Bóg konkretnemu człowiekowi daje do przekazania i ten człowiek używa konkretnej formy takiej, jaką zna, aby pewne prawdy przedstawić. Czasami korzysta z tych faktów, które gdzieś tam były znane w ówczesnym czasie, ale przekazuje pewną treść, która jest szczególna i wyjątkowa i która należy tylko do, do właśnie Pisma Świętego. Kanon Pisma Świętego, słuchajcie, to też nie jest takie proste. My korzystamy jako chrześcijanie z tak zwanej Septuaginty, jeśli chodzi o Stary Testament właśnie, czyli te księgi, które zostały, które mamy w naszych Pismach Świętych, jak weźmiemy Biblię Tysiąclecia czy jakieś inne, to znajdziemy tam właśnie siedemdziesiąt dwie księgi wszystkich, wszystkie, które są zapisane w Starym i Nowym Testamencie. Natomiast dzisiaj na przykład Hebrajczycy, czyli Żydzi, zrobili pewną weryfikację, powyrzucali wszystkie teksty, które zostały napisane po grecku. Dla nich kanoniczne są tylko i wyłącznie te, które powstały w języku hebrajskim. I taka jest jakby geneza Starego Testamentu. Natomiast Nowy Testament powstaje w Kościele, jest księgą Kościoła i dla Kościoła. I nie ma czegoś takiego, jak dzisiaj coraz częściej w jakichś różnych filmach można zauważyć, jakieś wielkie tajemnice, że Watykan to tam broni, że nie chce ludziom pokazać prawdy, że są jakieś Ewangelie Judasza, jakaś Ewangelia Tomasza, jakieś jeszcze inne rzeczy. Nikt tego nie broni. Takie rzeczy są. To są tak zwane, tak zwane apokryfy. Powstawało wiele ksiąg, wiele pism, ale Kościół ich nie uznał za natchnione. Uznał te, które znamy od samego początku. Były te same i one się nie zmieniły. Cztery Ewangelie, dzieje apostolskie, listy świętego Pawła, list do Hebrajczyków, listy pozostałych apostołów oraz Apokalipsa świętego Jana.
I kochani, jeżeli podejdziemy do Pisma Świętego, jeżeli spróbujemy poczytać Pismo Święte, nie czyta się go jak, jak książki takiej, jakiejś, jakiejś powieści. Są fragmenty takie, gdzie są więcej księgi historyczne, gdzie łatwiej jest jakby na pewne rzeczy taki, w taki sposób, jak czytamy książki, jesteśmy do tego przyzwyczajeni. Ale są księgi mądrościowe, są księgi, poety, gdzie jest zawarta poezja, chociażby psalmy. I, i właśnie dlatego też nie czyta się Pisma Świętego w taki sposób jak książkę, że biorę sobie i dziesięć stron czytam na przykład dziennie, bo sobie postanowię, że przeczytam. Chodzi o to, żeby przeczytać pewien fragment i sobie troszeczkę go porozważać. Bo Pan Bóg, pamiętajmy, nigdy nas do niczego nie zmusza. Nigdy. On zawsze proponuje, zawsze zachęca, ale nigdy nie zmusza. I kiedy to zauważymy, odkryjemy właśnie w Piśmie Świętym taki piękny list miłosny Boga do człowieka. List, w którym zawarta jest mądrość, dzięki której mamy szansę na niebo. Ale czy to przyjmiemy, zależy tylko od nas. Czy we właściwy sposób do tego słowa podejdziemy, czy zaczniemy je po swojemu interpretować. Jest mowa o tym, że Pismo Święte nie jest do prywatnego wyjaśniania. Jest księgą Kościoła, jak powiedziałem, powstało w Kościele, jest księgą dla Kościoła. I Kościół jest tym, który ma prawo tłumaczenia pewnych rzeczy, wyjaśniania pewnych rzeczy. Bardzo łatwo odkryć tę prawdę, kiedy weźmiemy taką zasadę, że żaden fragment Pisma Świętego nie może być sprzeczny z całością. A pamiętajmy, że diabeł też świetnie posługuje się Pismem Świętym. Kiedy poczytamy sobie opis kuszenia Chrystusa, to jest tam właśnie mowa o tym, kiedy, kiedy Pan Jezus po czterdziestu, czterdziestu dniach postu poczuł głód, pojawia się diabeł i mówi, jeżeli jesteś Synem Bożym, powiedz, niech te kamienie staną się chlebem. A Pan Jezus mu ucina tą jego, jego, jego tok myślenia i mówi, nie samym chlebem żyje człowiek, cytując Pismo Święte. Diabeł próbuje drugi raz, ale za trzecim razem też posługuje się Pismem Świętym. Jeżeli jesteś Synem Bożym, skocz z tej świątyni. Jest przecież napisane, aniołom Bożym rozkaże o tobie, aby cię strzegli i nosili na swych rękach, byś, byś przypadkiem nie uraził nogi o kamień. Diabeł świetnie zna Pismo Święte i potrafi manipulować. Jeżeli więc my nie będziemy znali Pisma Świętego, tej całości, tego listu, który Bóg w miłości swojej do nas napisał, żeby nam, nas zbawić, to przegramy. Damy się zwieść. Będziemy biegać, myśląc, że złapaliśmy Pana Boga za nogi, a będzie się, okaże się, że jeszcze bardziej się pogubiliśmy.
Nie jest ważne, co my sobie myślimy. Ważne jest to, czego Bóg chce dla nas. Jeżeli to odkryjemy, kochani, to będzie nasz sukces. A przede wszystkim, jeżeli tak byśmy spróbowali sobie streścić Pismo Święte, to cały Stary Testament, który pokazuje nam, jak się wszystko zaczęło, jak Pan Bóg stwarza świat właśnie dla nas, żebyśmy mieli gdzie żyć. Bóg, który jest miłością. Zobaczcie, jest jeden Bóg, ale jest w trzech osobach. Dlaczego? Dlatego, że Bóg jest miłością, a miłość jest relacją. Relacja nie mieści się w jednej osobie. Relacja jest zawsze, to jest to, co jest pomiędzy osobami. Muszą być przynajmniej dwie. I właśnie Bóg, który jest miłością, czymś dynamicznym, który, tą miłością, która chce dawać, a nie brać, On stwarza świat dla nas, żeby się, żeby, żebyśmy my mieli życie, żebyśmy mieli gdzie żyć, żebyśmy my mogli przyjąć tę miłość, którą On nas umiłował i ją odwzajemnić. I opis grzechu, który następuje, gdzie diabeł swoje zaczyna mieszać. I, i ta kara, którą jest jakby to, że człowiek musi opuścić raj, jednak Bóg nie zostawia go samego, obiecuje pomoc. I ta pomoc przychodzi. Jeszcze mamy tu dekorację bożonarodzeniową. Jezus narodził się w Betlejem, tak jak zostało to zapowiedziane. W Piśmie Świętym jest o tym mowa. Są u proroków różnych, w psalmach. Jest o Jezusie bardzo wiele tekstów, które nam to pokazują. I teraz zobaczcie, Jezus przychodzi na świat i przychodzi nie po to, żeby przyjść, ale przychodzi, żeby nas zbawić. I widzimy kolejny symbol, którym jest krzyż. To jest największy symbol miłości. Pan Bóg dobrze wie, że jesteśmy słabi, że jesteśmy grzeszni, że nie, nie wychodzi nam, że diabeł nas co chwilę gdzieś tak zakręci, że zawsze to my się obudzimy z ręką w nocniku, że zawsze to na nas się zemści, za my to potem ponosimy konsekwencje tych działań. I Pan Bóg dobrze o tym wie, dlatego da, dał nam swojego Syna. A Jezus przyszedł po to, żeby nam pomóc. Nie zmusza nikogo do niczego, ale zaprasza. I właśnie mądrość człowieka polega właśnie na tym, kiedy odkryjemy, że Jezus jest moim przyjacielem. Nie kimś, który chce mi rzucać na, na plecy coraz większe ciężary, nie kimś, kto mnie oszukuje, nie kimś, kto, kto ciągle tylko czegoś mi żałuje i czegoś zabrania, bo tak przedstawia Pana Boga zły duch. Kiedy odkryję to, że Bóg mnie kocha, że nawet gdyby ojciec i matka o mnie zapomnieli, On nie zapomni o mnie nigdy.
Jeżeli to odkryję, jeżeli otwieram swoje serce i przychodzę do Jezusa z całym tym dziadostwem, które we mnie jest, widząc swój grzech, swoją słabość, to, że nie domagam, to, że jak często ta pycha daje o sobie znać we mnie, to, że ciągle gdzieś tam skupiałem się na sobie i przyjdę i upadnę przed Nim, uderzę się w piersi i powiem: Panie Jezu, taki jestem, przepraszam Cię. Wtedy Jezus może powiedzieć, a ja Tobie wybaczam. Ale jeżeli nie przyjdę, jeżeli tego nie, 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 nie zrozumiem, jeżeli zaczynam udawać kogoś, kim nie jestem, kiedy mówię, że ja nie mam grzechu, ja nic złego nie robię, to inni są źli, oni zawsze zaczepiają, oni mnie prowokują, ja się tylko bronię, ja nic złego nie robię. To chociaż Jezus chciałby mi wybaczyć, nie może, bo ja tego nie chcę, bo ja o to nie proszę. Dlatego, kochani, właśnie tak ważne jest, abyśmy to zrozumieli. To Bóg umiłował nas pierwszy. To On wybiera, kogo chce. Tak jak słyszeliśmy w Ewangelii, wybrał sobie konkretnych ludzi na apostołów. Jak wybrał Jonasza do misji, którą miał wypełnić. I to jest cała też ta historia tego, co, co ci ludzie przeżywają. Znaczy, tak jak Jonasz. Za pierwszym razem, kiedy Pan Bóg kazał mu iść do Niniwy, on ucieka. Nie chce. Ucieka jakby na drugi koniec świata, który znał. Wsiada na statek i płynie okrętem do Tarszisz, czyli do dzisiejszej Hiszpanii. Pamiętamy z Ziemi Świętej ten jeden brzeg, ten, ten wschodni brzeg Morza Śródziemnego na drugi koniec tego ówczesnego świata. Najdalej jak znał ten świat, że tam coś gdzieś jest. Ale Pan Bóg nie pozwala na to, żeby, żeby gdzieś tam Jonasz się po drodze pogubił. Jakby ciągle z nim jest. Pamiętamy burza na morzu i zaczynają się zastanawiać, dlaczego takie coś ich spotkało. I wtedy Jonasz się przyznaje, że to przez niego. Kiedy go wyrzucili za burtę, pogoda się uspokoiła, statek popłynął dalej. A on został połknięty przez wielką rybę i po trzech dniach wyrzucony z powrotem na brzegu tam Ziemi Świętej. I za drugim razem, jak słyszeliśmy dzisiaj, idzie i głosi jeszcze czterdzieści dni, a Niniwa zostanie zniszczona. I pewnie myślał sobie, że to nie ma sensu. Pewnie myślał sobie, że oni go nie posłuchają, nawet wręcz cieszył się, że po tych trzech dniach zobaczy to zniszczenie tego wielkiego miasta. Ale jednak ludzie posłuchali. Ogłosili post, zmienili swoje życie i Pan Bóg się ulitował. I chociaż oni o tym nawet nie wiedzieli, no bo nie mieli tego jak zweryfikować, bo przecież nic się nie stało, to jednak właśnie yy, Jonasz był niezadowolony z tego. Wręcz robił wyrzuty Panu Bogu, że, że, że jak to, że on potem szedł te trzy dni i nic się nie stało. No nie stało się. I Pan Bóg pokazał mu inny przykład. Tam na pustyni, kiedy żył, kiedy zasnął, nagle taki roślinka się urosła wielka, że dała mu cień. Wiadomo, w takim upale nie ma nic przyjemniejszego niż, niż właśnie usiąść w cieniu. Ale potem przyszedł robaczek i, i jakby tak gdzieś uszczypnął tą roślinkę, tą taką, która tam gdzieś wyrosła. I ona cała zwiędła. I znowu słońce zaczęło palić Jonasza. I znowu zaczął narzekać. A Pan Bóg mówi, zobacz, tu ci żal takiej jednej roślinki, ale nie żal ci było tych ludzi, tak wielkiego mnóstwa, które by miało zginąć. To jest, kochani, prawda, o której my gdzieś nie, nie patrzymy, często nie widzimy. Bardzo często widzimy tylko siebie. Widzimy tylko to, co się dzieje wokół nas. Patrzymy na świat przez czubek swojego nosa. Właśnie wejście w świat, w relację z Panem Bogiem, w świat miłości, otwiera nas na inną perspektywę. To jest właśnie nawrócenie. I kiedy to zobaczymy, kiedy to dostrzeżemy, kiedy to zacznie przynosić i zacznie żyć w naszym sercu, to jest właśnie droga do zbawienia, które obiecuje nam Jezus, które obiecuje nam Bóg właśnie przez swojego Syna Jezusa. Jezus to dla nas uczynił. Zrobił to, czego sami nie mogliśmy. Reszta należy do nas. Szukajmy więc Pana Boga, budujmy z Nim relacje i czytajmy Pismo Święte, aby lepiej poznać tego, który nas umiłował i z którym chcemy być całą wieczność. To jest dla nas szansa. Za każdym razem im więcej czasu poświęcamy Panu Bogu i więcej czasu poświęcamy na lekturę Pisma Świętego, tym lepiej dla nas. To my na tym zyskujemy. I nigdy o tym nie zapominajmy. Im bardziej otworzymy serce, tym więcej łaski do nas dotrze. Bo Pan Bóg jest hojny. Jego miłość jest jak morze bez dna. Nigdy się nie wyczerpie. Jego miłosierdzie jest takie właśnie, o czym przypomina nam święta Faustyna w swoim dzienniczku po rozmowach z Jezusem Miłosiernym. To jest dla nas szansa. To jest okazja. Warto ją wykorzystać i kiedyś cieszyć się radością, którą Bóg dla nas przygotował w niebie. I życzę, by nikogo z nas tam nie zabrakło, byśmy mądrze wybrali w swoim życiu i poszli za Jezusem, za Jego Słowem, za tym, za tą obietnicą, której Bóg dopełnił.
I mamy szansę, realną szansę, my, słabi, grzeszni ludzie, być w niebie. Trzeba chcieć. Jeżeli będziemy chcieli, powiedzmy o tym Panu Bogu, a On zrobi resztę, poprowadzi nas drogą, która będzie miała swój finał w Jego Królestwie, w Królestwie Niebieskim. Amen.